Jeszcze na chwilę muszę wrócić do obywatela Ukszy. Krzysztofa Lecha Ukszy. Dlaczego mówię Ukszy, a nie Łukszy? Dlatego on sam w jakimś tam mailu czy wskaźniku podaje skróconą wersję swojego nazwiska. Nie wiem dlaczego, może coś jest na rzeczy. W każdym razie można tego zamiennie używać, co też robię. Jest takie powiedzenie, które bardzo wiele wyjaśnia. Pokaż mi swoich przyjaciół, a powiem ci, kim jesteś. I otóż obywatel Uksza przyjaźni się, bo nagrywa z nim, prowadzi jakieś swobodne rozmowy o niczym. Płytkie, ale jest, jest to nagrywane, z niejakim bardzo dziwnym człowiekiem, który nazywa się doktor Napierała. Doktor Napierała to jest doktor nierehabilitowany, dlatego że nie potrafił zrobić habilitacji, zostało to odrzucone, czyli było nie na poziomie. I patrząc na to, jak on nagrywa i co on mówi, jak wygląda w tych śmiesznych czapeczkach, to rzeczywiście coś jest na rzeczy, że go nie przepuścili. Ale ważniejsze jest to, że ten kolega, czy przyjaciel, czy znajomy Krzysztofa Lecha Ukszy potrafił powiedzieć o sprawach polsko-ukraińskich, o tym szeroko pojętym Wołyniu. Wołyń to taka spontaniczna rzeź w reakcji na setki lat panoszenia się Polaków na wschodzie. Polacy się panoszyli, więc Ukraińcy nas za to wyrżnęli. Słusznie nam się należało. Na takim poziomie dyskutować można, czy nie można? Na takim poziomie emocji można rozumować, czy nie można? Oczywiście każdy sobie z tego wybierze, co chce, ale mnie to po prostu odrzuca i wstrząsa, że śmierć kobiet, dzieci, niemowląt, zadawana w sposób niezwykle okrutny, jest sprowadzana do absurdu, że nam się to słusznie należało. To jest coraz częstsza postawa. Ze strony ukraińskiej pada to cały czas. A, bo wy żeście tam kiedyś coś zrobili, to my wam teraz, to tak jakby w sprawach jakichś tam sąsiedzkich czy własnościowych, a ten twój pradziadek to tam ukradł naszemu pradziadkowi pięć złotych rubli. I teraz mogę całą twoją rodzinę wyrżnąć. Mogę? A może jednak nie mogę. Obywatel Uksza myli oczywiście porządek rzeczy. Po pierwsze, jeśli się przedstawia, że jest historykiem i filozofem, to powinien jako filozof szukać mądrości, szukać jako historyk prawdy. Co robi? Jako filozof mędrkuje, jako historyk histeryzuje, a to nie jest to samo. I cały czas powtarzam, zajął się bardzo ciekawym, ale jednocześnie dramatycznym zagadnieniem, czyli historią wojenną i powojenną kapitana Władysława Kołacińskiego Żbika. Cały czas mówię, postać mi szczególnie bliska. Znałem go przez wiele lat, poznałem całą jego rodzinę. Ta, która tu w kraju pozostała. Losy tej rodziny, mordowanie członków jego rodziny przez Niemców, ściganie jego przez U B po wojnie i to, że on miał w, swoich, w swoim oddziale także ludzi żydowskiego pochodzenia, którzy zostali w tym Przedborzu, nie uciekali, nie obawiali się, że on tam przyjdzie i ich ktoś zamorduje, bo on Żydów morduje, o czymś jednak świadczy. Obywatel Uksza nie bierze tego pod uwagę. Ja wiem dlaczego. On po prostu nie wie. On jest tak płytki, że nie ma pojęcia, co jest pod tym dnem. Dla niego dno to jest to, gdzie on tuż pod tą powierzchnią wody wymaca trochę mułu ideologicznego i jemu to całkowicie wystarczy. Jeśli nie potrafisz, nie pchaj się na afisz. Zdobądź trochę czasu, zdobądź trochę odwagi, weź się do pracy, pośledź archiwa, gdzie co jest, co jest składowane, przeczytaj i przede wszystkim postaraj się zrozumieć. Natomiast żerowanie na tym, co znajdzie w Wikipedii i na tym, co napiszą gdzieś w Polin, świadczy o bardzo niskim poziomie umysłowym, że jestem niesamodzielny i sam nie potrafię tego zrobić, więc zasłaniam się innymi. Nie jest to droga, która jest godna polecenia. Czego dotyczył ten spór? Właśnie tego, że Władysław Kołaciński mordował Żydów. A jak Kołaciński, no to ten N S Z także jest taki podejrzany, to też mordował Żydów. I wchodzimy na grunt całkowicie absurdalny. Jeśli jesteś filozofem i jesteś historykiem, podejdź do tego profesjonalnie. Albo zostaw to, co ciebie przerasta. To bardzo często ludzie podchodzą w ten sposób. Jest coś do zbadania, ale ja nie potrafię, nie umiem, mam za mało czasu, mam za mało wiedzy i w ogóle takich spraw nie ruszam. I teraz pisanie o N S Z-cie jako o mordercach Żydów na podstawie Wikipedii, na podstawie publikacji Polin, świadczy o małości tego człowieka. To jest przejaw nędzy umysłowej. Czyli nie mając argumentów, zrobił jeszcze coś bardziej ciekawego i drastycznego. Wszedł w moją lustrację. Aha, nie da się N S Z-em, nie da się Żydami, nie da się kapitanem Kołacińskim, to wejdziemy na Leszka Żebrowskiego. I mówi T W Leszek. Jeśli tak mówi, to przypominam po raz ostatni. Ciężar dowodu spoczywa na oszczercy. Jeśli takie dowody obywatel Uksza ma, to niech je przedstawi. Niech nie żeruje na Wikipedii, tylko akta są dostępne. Całość zgromadzona w sądzie jest dostępna. Jako historyk, jako filozof może iść, przeczytać, zobaczyć, sprawdzić, a przynajmniej zapoznać się z wyrokiem, z ostatecznym wyrokiem, który jest prawomocny. I może wtedy byśmy rozmawiali na innym poziomie. Natomiast bez tego mówienie o, o mnie, że ja jestem jakiś T W Leszek, to znaczy, że cały czas mu przypominam, ciężar dowodu leży po stronie oszczercy.
Od pół roku jest już orzeczenie w mojej sprawie lustracyjnej. Wyrok zapadł szesnastego grudnia ubiegłego roku. Czekałem specjalnie tak długo, żeby tego nie publikować, żeby emocje przede wszystkim moje opadły i żeby pokazać, że to nie była sprawa główna, którą ja żyłem przez tyle lat. Chociaż nie powiem, że nie zrobiło to na mnie wrażenia i nie poraniło mnie jakoś, bo pokazało mi, czym jest obecne państwo, system sądowy. Jeśli w ciągu wielu lat odbyła się tylko jedna, ułomna w sumie rozprawa merytoryczna, a cała reszta dotyczyła praktycznie niczego, to jednak o tym świadczy, jaki to jest system. Naszą historię piszą ubecy niestety i to zostało w tej sprawie mojej potwierdzone. Teraz jestem bardzo ciekawy, ponieważ uzasadnienie liczy trzydzieści stron, jest wklepane w taką formułkę sądową, talmudyczną, nie dla wszystkich zrozumiałą i czytelną. Tu przytoczę tylko fragment i jestem bardzo ciekawy, czy są wśród oszczerców, ale także oszczerczyń, one wiedzą, o co chodzi, które, ile z tych osób zdobędzie się teraz na jakiś gest dobrej woli, na przeprosiny, pokajanie się. Ja na to nie liczę i przeprosin nie potrzebuję po tylu latach. Ale ja się przez te lata nie mogłem bronić ze względu na dobro sprawy, na dobro procesu, nie mogłem ujawniać tego, co jest w środku. Ta sprawa zweryfikowała przede wszystkim to, co jest dla mnie najważniejsze, listę moich przyjaciół i znajomych. Niewiele osób odpadło z tej listy, ale odpadły dlatego, że zachowały się nie tak, jak trzeba.
Ale czy ja będę się w jakieś spory tego typu wdawał z nim, żeby coś wyjaśniać? Nie, dla mnie sprawa jest jasna. Dla wszystkich, którzy potrafią czytać, pisać i umieć myśleć, to całkowicie wystarczy. A że ktoś do tego nie dorasta, to trudno. Nie będę go dodatkowo karać za to, że Pan Bóg nałożył na niego jakieś ograniczenia umysłowe. To już jest jego problem i jego ból. W tej mojej sprawie, dochodząc jeszcze do sprawy lustracji, powstał jakiś szczególny Volksfront, czyli szczególne towarzystwo, dobre towarzystwo. Od Gazety Wyborczej poczynając, przez Pastorełę Chojeckiego z Lublina, przez Mariana Kowalskiego i różne tego typu środowiska, teraz dochodzi jeszcze ów Krzysztof Lech Uksza. On też się zna, on też wie, bo on przeczytał, bo on zobaczył. Idź, rzeczywiście przeczytaj i wtedy głośno i wyraźnie to powiedz. W dalszym ciągu podtrzymuję swoje oszczerstwa, bo uważam je za prawdziwe. Wtedy możemy rozmawiać. Albo usłyszę słowo przepraszam. Nie zbadałem, nie sprawdziłem, nie wiedziałem, przeczytałem dwa tytuły w internecie i wydawało mi się, że świat leży u moich stóp. Zrób to albo to. Innej drogi nie ma. Pamiętajcie o tym także, że Patronem tych wszystkich publikacji o kapitanie Władysławie Kołacińskim był niejaki pułkownik U B Ryszard Raps, czyli Nazarewicz. To się bierze stamtąd i stamtąd się rozprzestrzeniało. Później poszło przez te kolejne lata, przez kolejne dziesięciolecia, cały czas w tym samym środowisku, ubeckim i postubeckim. I wyzywanie tego człowieka po śmierci tyle lat przez takich ludzi jak Lech, Lech Uksza świadczy o tym, że on jest po tamtej stronie. Już w tej chwili całkowicie przeszedł, wrósł w tamto bagno i widocznie jest mu w tym jak najbardziej dobrze. Umiejętność rozróżniania dobra od zła, umiejętność rozróżniania kłamstwa od prawdy jest dobrem szczególnym. Nie każdemu jest to dane. Nie wszyscy są na takim poziomie umysłowym, że sobie z tym radzą, ale mogą się podnosić, mogą się rozwijać, mogą się uczyć, mogą pytać innych. Ale jak są tacy, którzy wszystko wiedzą, czyli ja wszystko wiem, ty wszystko wiesz, razem wiemy wszystko, a tak naprawdę nie wiemy nic, to pozostaje tylko popastwić się przez chwilę nad nimi i pokazać to umysł, który jest bardzo zabrudzony brudnymi myślami, a z tego wynikają brudne uczynki, czyli nagrania Krzysztofa Lecha Ukszy. Ponieważ kapitan Żbik nie może się bronić, ja go bronię i będę bronił zawsze i wszędzie, gdzie to będzie potrzebne. Nie dlatego, że go polubiłem, nie dlatego, że go ceniłem, tylko dlatego, że poznałem wszystko to, co dało się poznać z jego życiorysu, z zakresu jego działalności, także spraw rodzinnych. I jest to człowiek naprawdę nieposzlakowany. Więc jakiś tam Uksza może sobie używać w internecie, w tych słuchawkach na uchu, z tą miną, jakby miał wzdęcie niejakiej Magdy Gessler albo jakąś inną przypadłość, bo zawsze skrzywiony, zawsze niedokończony i zawsze mówi to samo, tak samo, czyli byle jak. Beznamiętnie, bez żadnych uczuć, bez żadnej wiedzy, czyli gadająca głowa bez niczego. Na szczęście mamy tego typu zjawisko. On ma tych słuchaczy, oglądaczy więcej niż mało. To jest garstka. W związku z tym tego się nie słucha, bo nic z tego dobrego nie wyniknie, nic nam to nie da, nie przyczynimy się do rozwoju czegokolwiek, ale pamiętajmy, że ten, kto płynie z prądem, tak jak on, to płynie razem z czymś, czego się tutaj nie wymawia. Iść pod prąd to jest coś bardzo fajnego. Zbadać, sprawdzić, może to nie tak, może powinno się na to spojrzeć inaczej, może krytycznie, może gdzieś zapytać, może zrobić wywiady z ludźmi w Przedborzu. Ja tam miałem spotkania otwarte, publiczne, ludzie się wypowiadali. Nie było takich warunków, żeby wyszli wszyscy, mówili, że to jest morderca Żydów i zabił i uciekł. I jeszcze im jakieś talerze zabrał i jakiś zdezelowany rower. Nie.
Ale postponowanie naszych bohaterów, wyzywanie naszych bohaterów, szczególnie wtedy, jak się było po innej stronie i później z dnia na dzień dożynanie watachy, bardzo źle świadczy o kondycji umysłowej, moralnej takich ludzi. Czyli, panie Uksza, ja z panem skończyłem. Jeśli pan chcesz wziąć się do roboty, zbadać i rzucić mi argumenty w twarz, proszę bardzo, stawię się na takie wezwanie. Ale więcej tego typu polemik nie widzę takiej potrzeby. Nie ma po co, bo to jest całkowita, totalna kompromitacja. Znowu odwołuję się do ostatnią rzecz. Z kim się zadajesz, z kim przestajesz, taki jesteś. Czyli zadawanie się z ludźmi, którzy występują jawnie, wprost przeciwko Polsce, przeciwko polskim interesom, w sposób niezwykle niewrażliwy, czyli twierdzenie, że Wołyń nam się należał, bo my tam coś kiedyś zrobiliśmy komuś w jakiś sposób, to świadczy także o poziomie umysłowym tego, który razem z takim człowiekiem występuje. Dziękuję bardzo.